Państwu. Zapowiadałem audycję wcześniej. Niestety na co dzień pracuję dość intensywnie i zdarzyło mi się dzisiaj wyjechać do pracy w teren. No i z dużym opóźnieniem wróciłem, wróciłem i, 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 i staram się dotrzymać słowa. Staram się z opóźnieniem półtorej godzinnym, ale tą audycję jednak zrobić. Wczoraj zapowiadałem dwa tematy. Pierwszy to taki, to taki, czy właśnie, czy powróci zaraza, a drugi, o co chodzi z tym U F O, że obecnie, obecnie dużo mówi się na temat U F O, między innymi w Stanach Zjednoczonych. To tak wygląda, jakby starano się podkreślić teraz te wszystkie wydarzenia sprzed dziesięciole-, przez dziesięciolecia, które były, gdzie świadkowie mówili o różnych obiektach latających, o różnych zdarzeniach. Przesłuchanie jakiegoś tam pana ze służb przez Kongres Amerykański, który wręcz twierdził, twierdzi, że, że Amerykanie posiadają pojazdy kosmiczne i tak dalej. Jest taka <clears throat> kwestia bardzo dziwna o, i ona jest mi bardzo podejrzana i zaraz Państwu uzasadnię dlaczego. Ale to wczoraj zapowiadałem tą audycję, natomiast dzisiaj w ciągu dnia e, e, to jest, momencik, e, tak, tylko to jakaś reklama, nie mogę odczytać z czego to jest, a tak, tak to jest e, e, chyba, a Greg Weck, tak to się nazywa, e, e, Filip Mielczarek. I uwaga, co dzisiaj, o Jezus, przepraszam, o Jezus, dobrze, myślałem, że zgubiłem ten, co dzisiaj przeczytałem w internecie, to bardzo ważne, drodzy Państwo, bo kwestia, kwestia, momencik, kwestia tego, co dzisiaj wyczytałem, tym bardziej podkreśliła moje podejrzenia, o co chodzi. Ale ja mam pewne poczucia. Ja dzisiaj dużo prowadziłem auto, dużo kierowałem i miałem czas na skupienie się, na zastanowienie się. I ja dzisiaj Państwu powiem moją tezę karkołomną i, i, i bardzo niewiarygodną, ale powiem to Państwu. Drodzy Państwo, wyobraźcie sobie, Że dzisiaj został popełniony artykuł tej treści. U F O nad miastami w U S A. Armia sprawdza, jak zareagują mieszkańcy. Artykuł autorstwa Filipa E. Mielczarka. Jeszcze raz czytam tytuł. U F O nad miastami w U S A. Armia sprawdza, jak zareagują mieszkańcy. I co tutaj pisze? Pentagon i NASA prowadzą zakrojone na szeroką skalę badania i śledztwa dotyczące fenomenu U F O. W tym celu eksperci wysyłają nad amerykańskie miasta futurystyczne samoloty lub na osiedla nieludzko wyglądające istoty, by sprawdzić, jak zareagują mieszkańcy. No nie wydaje wam się, że to jest wielki nonsens? E, od kilku dni w różnych e, amerykańskich stanach dochodzi do niecodziennych wydarzeń. W Nevadzie na niebie pojawia się e, kula ognia, a później mieszkańcy wezwali policję, gdyż jak stwierdził, e, stwierdzili, w ich ogródku pojawiły się nieludzkie istoty. Jednocześnie nad miastem Miami pojawił się wyglądający futurystycznie bombowiec B dwa Spirit. Eksperci od spraw U F O przyznali, że mogą to być zaplanowane działania przez specjalistów z NASA i, Penta- i Pentagonu. Celem jest sprawdzenie, jak obywatele kraju zareagują na dziwne wydarzenia. Dla mnie to brzmi kuriozalnie. Czytam dalej. W przypadku tajemniczych nieludzkich istot prawdopodobnie chciano dowiedzieć się, jak świadkowie opiszą całe zdarzenie i wygląd samych istot. Tymczasem, jeśli chodzi o futurystyczny bombowiec nad Miami, to chciano dowiedzieć się, czy mieszkańcy pomylą go z pojazdem obcych cywilizacji. NASA i Pentagon badają sprawę U F O w U S A. Naukowcy obecnie gromadzą materiały na temat niezliczonych zajść U F O w roli głównej. W samych Stanach Zjednoczonych aż siedemdziesiąt procent społeczeństwa uważa, że było świadkami przedziwnych wydarzeń, w których pojawili się przedstawiciele obcych, obcych cywilizacji lub widziano ich pojazdy. Dla rządu to bardzo niepokojące wieści, gdyż ten fakt może mieć wpływ na bezpieczeństwo narodowe. Drodzy Państwo, niby artykuł wyciągnięty z buta. E, nikt poważny nie potraktuje tego artykułu poważnie. A ja myślę, że trzeba takie artykuły i będzie się takich artykułów ukazywało więcej, różnej treści w podobnym temacie U F O, będzie się ukazywało więcej. Żeby było jasne, ja wierzę, że we wszechświecie może istnieć życie i na pewno istnieje poza Ziemią. Wierzę też, że we wszechświecie istnieją cywilizacje, Jakiej wartości, czy przewyższającej cywilizację ziemską? Być może. E, wierzę w to, ponieważ wszechświat jest przeogromny. E, jest stwierdzone, że Słońca, gwiazdy posiadają, posiadają układy planetarne, podobnie jak nasze Słońce układ planetarny, i jest wielce prawdopodobne, że na taką ilość we wszechświecie planet i gwiazd e, życie może być bardzo nagminne. Nie oznacza to, że, bo życie biologiczne, ale nie oznacza to, że e, istnieją także cywilizacje. No, powiedzmy, że cywilizacje będą rzadsze, ale będą. I na pewno, jeżeli są różne cywilizacje, to na pewno bywają o wiele starsze i bardziej, e, i bardziej technologicznie i duchowo e, do przodu, jak nasza raczkująca cywilizacja. E, drodzy Państwo, ostatnie zdanie tego artykułu. Ja wierzę, że autor e, brał artykuły z gazet amerykańskich, e, bo z tego wynika, ale ostatnie zdanie jest takie. Ostatnie zdania są takie i na to zwróćmy uwagę. Naukowcy obecnie gromadzą materiały na temat niezliczonych zajść z U F O w roli głównej. W samych Stanach Zjednoczonych aż siedemdziesiąt procent społeczeństwa uważa, że było, było świadkami przedziwnych wydarzeń, w których pojawili się przedstawiciele obcych cywilizacji lub widziano ich pojazdy. Dla rządu to bardzo niepokojące wieści, gdyż ten fakt może mieć wpływ na bezpieczeństwo narodowe. Drodzy Państwo, wyobraźcie sobie, że NASA i jakieś służby w tej chwili bawią się w jakąś, nie wiem, jakiś teatrzyk z, ze swoimi obywatelami i latają futurystycznymi maszynami na niebie, sprawdzając, czy ludzie wezmą to za U F O, czy stwierdzą, że to jest futurystyczny pojazd powietrzny ludzki, czyli stworzony ręką ludzką, ale też najciekawsze, tu jest pokazana nawet taka, taka dziwna istota z ogonem, jak gdyby, że nieludzkie postaci, czyli prawdopodobnie czy jakieś osoby z NATO, czy jakieś osoby ze służb przebierają się w takie dziwne postaci. Ja to Państwu pokażę tą postać. E, poczekajcie, proszę Was łaskawie. O, zobaczcie, to jest taka postać, to jest taka postać, o. Tutaj to, to, to wygląda jak jakiś, nie wiem, diabełek z ogonem, czy co to jest? E, to, czy to jest poważne?
To jest niepoważne, ale drodzy Państwo, od dwa tysiące dwudziestego roku bardzo wiele rzeczy wygląda niepoważnie, dziwnie, bez konsekwencji e, i dotyczy to nas. I mimo że my widzimy w tym wątpliwości, musimy to odbierać na poważnie. E, chociażby w trakcie zarazy, e, ile rzeczy, o ile rzeczy nas zaczepiała policja i wlepiała nam mandaty. Zwróćmy uwagę. <coughs> Ale Państwo, czy, zaraz wrócę do tego tematu, bo on jest bardzo istotny, bo w tym, powiedziałbym, w samej postaci futurystycznym, futurystycznym e, e, artykule e, jest, e, jest e, bardzo niepokojąca kwestia poddana, że Stany Zjednoczone, że NASA, być może rząd Stanów Zjednoczonych obawia się po tylu dziesięcioleciach, zaczął się obawiać raptem teraz, że może nam zagraża niebezpieczeństwo, czyli że może rzeczywiście ludzie widzieli to U F O w tak dużej ilości i teraz po dziesięcioleciach trzeba się zacząć bać. No, jeżeli, dziesięć, jeżeli rzeczywiście U F O by się pokazywało i e, ludzie to widzieli, to same te dziesięciolecia wskazują na to, że nie do końca musimy się bać, a raczej nad tym zastanawiać, dlatego że przez dziesięciolecia nic nam to U F O nie zrobiło. E, a to czego się teraz bać? Zwłaszcza gdzie mamy do czynienia z bardzo poważnym zagrożeniem e, militarnym na całym świecie. Świat dawno nie był tak blisko trzeciej światowej, jak jest teraz. E, mamy czynną wojnę e, na Ukrainie, więc, więc e, e, Stany Zjednoczone mają, i nie tylko Stany Zjednoczone, mają się czego obawiać. E, Europa, Stany Zjednoczone, w ogóle świat e, musi się obawiać tego, żeby z tej sytuacji, którą teraz mamy ogólnie globalnej, nie wystąpiło prędzej czy później globalny konflikt, który będzie zagrożeniem dla naszej planety. Uwaga! Okazuje się, że Stany Zjednoczone doszły do wniosku, że po wielu dziesięcioleciach trzeba e, zgłoszenia o U F O brać na poważnie i te zgłoszenia, e, <laughs> te zgłoszenia, e, no, trzeba teraz zweryfikować, czyli trzeba teraz trzeba zrobić próby e, i zobaczymy, co ludzie będą, ludzie będą dzwonić, mówić i zobaczymy, czy oni przesadzają, czy nie, a sami będziemy się za U F O przebierać, za nieludzkie postaci i futurystycznymi e, samolotami będziemy latać nad głowami obywateli amerykańskich. Wygląda to śmiesznie, ale to moim zdaniem nie jest śmieszne. Drodzy Państwo, nie ulega wątpliwości, że zaraza wyszła z Chin.
E, to jest jedno. E, zaraza weszła z Chin i została przyjęta przez, e, znaczy inaczej, i opanowała świat. Tylko zwróćmy uwagę, że mimo iż nam pokazywano, jak to chińskie miasta, całe dzielnice były podobno pozamykane, ludzie byli na przymusowych kwarantannach, tam się działa, tam się działy straszne dantejskie rzeczy z tego, co nam media pokazywały. E, przypomnijmy sobie to wszystko, ale weźmy pod uwagę jedno. Ja chcę być poprawny, więc będę mówił poprawnie, dobrze? Mam nadzieję, że większość Państwa, a mam nadzieję wszyscy mnie dobrze zrozumiecie. E, potem przyszedł ratunek e, w postaci wiecie czego i, mm, i stosowano ten ratunek. E, z tym, że weźcie pod uwagę, drodzy Państwo, iż, iż Rosja miała swój ratunek prywatny, znaczy inny, rosyjski, i to był bodajże Sputnik. Wiecie, jakie jest zagrożenie na świecie, to każde, to państwa się jednoczą w tym momencie i jeżeli e, nauka e, wymyśla coś e, ku dobru człowieczeństwa, to nie ma podziałów na wrogów i niewrogów. Wszyscy próbują ratować swoje narody. Ale Rosja poszła inną drogą. Nie wiem jak Chiny, ale chyba też poszły inną drogą w tym względzie. No tak. Zachód, w tym Stany, poszły swoją drogą. Raptem zmiana wszystkiego, powstaje wojna na Ukrainie. Niknie prawie równocześnie zaraza, wysycha i mamy obecną sytuację. Więc Państwo, czy zaraza wróci? Nie taka jak była, ale wróci. I dla Wielu jest to wiadome, że wróci, bo inaczej być nie będzie mogło. E, tylko będzie taka różnica, że tak jak zaraza, która przyszła w dwa tysiące dwudziestym roku, była epatowana, była... E, pamiętacie pacjenta zero w Polsce? Po wyleczeniu jego on udzielał wywiadów w mass mediach. Drodzy Państwo, zaraza, która przyjdzie, będzie przyjęta zupełnie odwrotnie, jak ta zaraza, która była. Ją się będzie zakrywało. O niej się nie będzie, znaczy będzie się jej umniejszało. Uwaga! Zaraza z pewnych względów będzie bardzo groźna, a szurem będzie ten, kto będzie jej groźność podbijał, podkreślał. E, media zupełnie odwrotnie zaczną stosować narrację względem, względem, względem zarazy, która przyjdzie. Czy Chiny i Rosja oszukały Zachód? Uważam, że tak. Chiny i Rosja oszukały Zachód y, lub zostawiły Zachód w sytuacji, z której już w tej chwili nie ma wyjścia. Dlatego Zachód musi znaleźć, ma niedługo czasu na to, ja przepraszam, że tak za, z zawijasami to mówię, ale powiem tak. Zachód ma niewiele czasu na to, żeby znaleźć teorię, tezę, która spowoduje, że będzie można coś na coś zgonić.
Między innymi moim zdaniem, e, między innymi teoria o U F O i o zagrożeniu istot, które nie chcą się z nami kontaktować, ale które się ujawniają w ten czy w inny sposób, e, że, mo, że to U F O może mieć niecne plany względem nas, że temu U F O może chodzić głównie o Ziemię, o naszą planetę, ale niekoniecznie o nas. Więc jeżeli U F O e, chciałoby Ziemię, a niekoniecznie nas, to jest dla nas nieprzyjazne i z tego powodu, ja wiem, że to jest nienormalne, co mówię, ale uzurpuję sobie prawo do tej nienormalności, dlatego, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku powiedziałem, że to jest ostatni w miarę normalny rok na świecie, potem już będzie nienormalnie i to jest nienormalnie i ta nienormalna teza jest brana jako jedna z alternatyw na przyszłość, jak się już zacznie, jak ta druga zaraza przyjdzie, którą się będzie chciało wytłumaczyć i ukrywać. E, mówię to bardzo okrężnie, inaczej powiedzieć tego nie mogę. E, mam nadzieję, że jestem zrozumiany. Drodzy Państwo, ja mam wrażenie, że ostatecznie to, co się stanie, winą będą obarczone komary, insekty. E, ta teoria z U F O upadnie, będzie zbyt dęta i, i będzie <coughs> zbyt nie do przyjęcia. Czeka nas bardzo niedobry okres, tudzież jest ta wojna i świat stoi w obliczu poważnej globalnej wojny, ale jeszcze jest jedno zagrożenie, które będzie, ja to tak nazwę, zarazą wtórną, którą za wszelką cenę mass media, której za wszelką cenę mass media będą chciały umniejszyć. A działo się zupełnie odwrotnie przy zarazie, która była. Czyli będziemy świadkami czegoś takiego. I ludzie, tak jak protestowali w stosunku do tego, co było, tak teraz ludzie będą protestowali, że zbyt mało uwagi i zbyt mało tłumaczenia, przyznania, że jest to fakt, że jest to poważna i bardzo groźna zaraza. Zbyt mało się o tym będzie mówiło, bo za wszelką cenę będą, publicznie będzie, będą, będą chcieli umniejszyć temu, co się będzie działo. E, tak to czuję. Zachód został w pewnym sensie oszukany. Zachód nie jest bez winy, tylko Zachód został wykiwany, o tak to powiem, przez Chiny, Rosję. Być może są też inne kraje, ale Chiny i Rosja na pewno oszukały świat, bo to, co się miało dziać, miało się dziać globalnie. E, natomiast Chiny i Rosja, moim zdaniem, taktycznie zgodziły się, te mocarstwa zgodziły się na to teoretycznie, ale w praktyce e, szybko skorygowały to te państwa, e, że będą się chroniły własnymi środkami. I to jest właśnie wykiwanie Zachodu. Zachód jest w tej chwili w bardzo fatalnej sytuacji, bo z jednej strony Chiny, Rosja będą coraz bardziej wykorzystywały tą sytuację, wiedząc, że idzie druga zaraza, która spotka, ta zaraza będzie tylko w niektórych państwach e, i, i niestety będzie w moim poczuciu groźną zarazą. Mówię to tak, jak mogę powiedzieć. I, i mamy tutaj do czynienia z podwójnym problemem Zachodu. Jedno to to, że Zachód jest świadomy, że został oszukany przez Chiny i Rosję. I być może nie tylko. I świat ma świadomość globalnego konfliktu, ale też Zachód ma świadomość, że niebawem pojawi się o wiele poważniejszy, znaczy o też bardzo poważny problem. I jak najszybciej szukają wytłumaczenia. A nie będzie to proste, dlatego że to wytłumaczenie musi być w swej podstawie bardzo e, logiczne dla nas, dla ludzi, a ludzie po tym wszystkim, co już przeszli, w mało co uwierzą, co im przedstawiają me- media. E, tak to czuję i to chciałem Państwu przekazać. Trzy i pół roku. To, co mówiłem na początku zarazy. A być może właśnie po okresie trzy i pół roku nowa zaraza zacznie na początku pomału się ujawniać, a potem w coraz większej ilości. Oby tak nie było, ale ja się tego obawiam. Brzmi to koszmarnie, ale tak to poczułem. I to chciałem Państwu powiedzieć. Z natury jestem wewnętrznie bardzo racjonalnym człowiekiem. Nigdy bym nie pomyślał, że dożyję i że Państwo dożyjecie czasu, kiedy naprawdę globalnie rzeczy nienormalne będą uważane jako normalne. To jest jedno zdanie, nie wiem, wrzesień czy październik w dwa tysiące dziewiętnastym roku, kiedy się skupiałem, poczułem, powiedz im, tu na żywo, przed kamerą, powiedz im, że to jest ostatni w miarę normalny rok na świecie. Czy wy uważacie, że normalną rzeczą jest, że NASA przebiera swoich ludzi w tak zwane nieludzkie postaci, prawdopodobnie z ogonem, i one biegają po jakichś osiedlach, a naukowcy badają, obserwują w tym czasie, jak ludzie na to zareagują? Ja myślałem, że NASA Ma szereg różnych problemów naukowych, sięgających daleko w kosmos, przynajmniej do Marsa. <clears throat> No ale cóż się dziwić. Oni już wiele dziesięcioleci temu, jak na wycieczki sobie latali na Księżyc i z powrotem. Może zrobili już swoje dzieło kosmiczne i teraz bawią się w pozorowanie U F O i badanie, jak ich obywatele na to reagują. Zawsze myślałem, że globalny przepływ informacji, internet, jest to wielki wynalazek ludzkości, który udoskonali naszą cywilizację. Tak jest. Z jednej strony to udoskonaliło naszą cywilizację i udoskonala, ale z drugiej strony, drodzy Państwo, jest to narzędzie, które potrafi nieprawdopodobnie ogłupić społeczeństwo, ogłupić całą cywilizację i spowodować, że my uwierzymy we wszystko, a zarazem nie wierzymy w nic. Ściek różnych słów. Boję się tej zarazy, która niestety musi przyjść. Będzie groźna, a będzie się jej umniejszać odwrotnie jak, jak tej, która była. Ta już nie będzie zarazą celebrytą. Ta będzie zarazą niechcianą, ale ona przyjdzie. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam Państwa.